To mamy rok 2017 i rok 2018, jak to wyglądało. Nie?
W poprzednim wydaniu naszego programu mówiliśmy o rynku pracy w powiecie golubsko-dobrzyńskim, o stopie bezrobocia i opracowanej przez Urząd Pracy tzw.
Bezrobocie spada w całym kraju i powiat golubsko-dobrzyński nie jest tutaj wyjątkiem. W tym roku, o którym mówimy, czyli 2018, bezrobocie w kraju spadało nawet szybciej niż w Kujawsko-Pomorskim czy Golubiu-Dobrzyniu.
barometrze zawodów nadwyżkowych i deficytowych. To istotne dane i informacje dla szkół zawodowych i ogólnokształcących na terenie powiatu.
Natomiast
To one powinny tworzyć odpowiednie profile nauki zawodu.
Symbol oznacza prostopadłość.
Jedną ze szkół, która zajmuje się szkolnictwem zawodowym na terenie powiatu golubsko-dobrzyńskiego, jest ZESPÓŁ SZKÓŁ NR 2 w Golubiu-Dobrzyniu. Kształci się tu prawie 400 uczniów.
Nasza szkoła jest szkołą z tradycjami, ale jednocześnie patrzymy śmiało w przyszłość, stawiamy na nowoczesne kierunki kształcenia, takie, które dają gwarancję naszym absolwentom na znalezienie atrakcyjnej pracy. O tym, że jesteśmy w tym skuteczni, świadczy chociażby dwukrotne wyróżnienie w konkursie Potrzeby Rynku Pracy naszą misją, w którym jednym z kryteriów badano właśnie losy absolwentów. Oprócz wysokich wyników egzaminów zawodowych i maturalnych, nasi uczniowie nie mają także kłopotu ze znalezieniem pracy w swoim zawodzie. Te zawody zresztą, w których kształcimy, w barometrze zawodów na 2019 rok znajdują się w sferze albo równowagi, albo wręcz deficytu. Także myślę, że możemy powiedzieć, że kształcimy skutecznie i tak, aby nasi absolwenci nie mieli kłopotów ze znalezieniem pracy, a w przypadku szkoły zawodowej to jest szczególnie istotne.
ZESPÓŁ SZKÓŁ NR 2 w Golubiu-Dobrzyniu to szkoła, która ma wizję szkoły technicznej i zawodowej, a przede wszystkim innowacyjnej w kształceniu. Przy współpracy z pracodawcami i firmami z regionu tworzy kierunki pod potrzeby rynku pracy i uczniów.
Zawsze wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom absolwentów szkół gimnazjalnych, a teraz także podstawowych. Czyli jeżeli widzimy zapotrzebowanie i robimy diagnozę wśród uczniów gimnazjów czy podstawówek, że potrzebny jest jakiś nowy kierunek, to idziemy tą drogą. W ten sposób zresztą powstały nasze dwa ostatnie zawody, czyli technikum organizacji reklamy i technikum informatyczne.
Dzisiaj się zajmiemy konfigurowaniem usług, które są dostępne w Windowsie Server. Tutaj mamy zainstalowaną wersję akurat 2016 i 2012, więc tymi wersjami się zajmiemy.
Wybrałem kierunek technika informatyka, ponieważ od wczesnego dzieciństwa interesowałem się informatyką. Bardzo mnie to wszystko ciekawiło, jak to działa. A że nie byłem zdecydowany na studia jeszcze, to wybrałem technika, ponieważ po ukończeniu technikum mam jakiś zawód i mogę podjąć jakąś pracę.
Nauczą się wszystkiego, co związane z komputerami. Zaczną od podstaw informatyki, no i dalej w kolejnych latach, na kolejnych przedmiotach to wszystko jest po kolei rozwijane przez systemy operacyjne, sieci komputerowe, bazy danych, gdzieś programowanie aplikacji internetowych. No i to wszystko razem, jak się skumuluje, potem oni mogą to wykorzystać w praktyce, nie tylko tu w szkole w praktyce, ale również na praktykach, które odbywają się u pracodawców. No a później, jak już po pozytywnym zdaniu wszystkich egzaminów, mogą to wykorzystać dalej w pracy, mając zawód technika informatyka.
Po szkole może niekoniecznie chciałem iść na studia, więc zawód po technikum czteroletnim może się przydać do tego, by znaleźć nową pracę.
Ale to nie szkodzi, nie?
Mamy techniki znakowania z Klaudią.
Ze znalezieniem pracy nie powinni mieć problemu też uczniowie na kierunku technik organizacji reklamy. To zawód szerokoprofilowy. Łączy wiedzę ekonomiczną, organizacyjną, plastyczną oraz psychologiczną. Tak szeroki zakres wiedzy umożliwia uczniom tego kierunku pozyskanie ciekawej pracy.
Technik organizacji reklamy zatrudnienie znajdzie w agencjach reklamowych, w działach marketingu i reklamy przedsiębiorstw, biurach ogłoszeń, środkach masowego przekazu lub może założyć własną firmę. Zatrudnienie znajdzie w każdej firmie, w której potrzebni są specjaliści do spraw reklamy.
Wybrałam to technikum, ponieważ interesuje mnie grafika i fotografia. Na zajęciach uczymy się projektować różnego rodzaju materiały reklamowe, np. ulotki, plakaty, banery. Projektujemy reklamę prasową, radiową i spoty reklamowe. Ten zawód jest przyszłościowy i bardzo interesujący.
Na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się dokumentacją wewnętrzną w jednostkach gospodarczych. Wśród dokumentacji wewnętrznej
Technik ekonomista to kolejny zawód, jaki można zdobyć w tej szkole.
Plan kont, tak? Co teraz?
No i ja przyszedłem właśnie się tutaj uczyć tego zawodu, gdyż stwierdziłem, że jest to coś, w czym mogę się odnaleźć i mogę sobie z tym poradzić. Po ukończeniu tej szkoły planuję podjąć właśnie zatrudnienie w zawodzie, którego teraz się uczę, a dzięki możliwości studiów zaocznych planuję dalej się dokształcać właśnie w zakresie wiedzy, której teraz się uczę, czyli krótko mówiąc ekonomii.
Technikum ekonomiczne jest takim zawodem szerokoprofilowym. Uczniowie są przygotowani zarówno do studiów ekonomicznych, jak również mogą od razu podjąć pracę w różnych instytucjach, na przykład urzędach, prywatnych przedsiębiorstwach, w różnych działach księgowych, w kadrach mogą pracować.
Myślę, że ten kierunek jest bardzo przyszłościowy, ponieważ nowo otwarte firmy poszukują księgowych. Swoją przyszłość wiążę w jakiejś księgowości na przykład. O studiach na razie nie myślę, później ewentualnie zaoczne.
Dzisiejszym tematem lekcji będzie budowa maszyn rolniczych wykorzystywanych w naszych gospodarstwach, moi drodzy. Macie tutaj pokazane modele. Jesteśmy w klasie technikum rolniczego. U nas w szkole zajęcia są prowadzone zarówno teoretyczne, jak i praktyczne. Teraz mamy tutaj klasę trzecią, gdzie uczniowie uczą się budowy i regulacji maszyn i urządzeń wykorzystywanych w rolnictwie. Zajęcia odbywają się nie tylko w klasach. Posiadamy jako szkoła gospodarstwo przyszkolne, na którym uczniowie uczą się już wtedy na prawdziwych maszynach. Posiadamy cały sprzęt potrzebny do prowadzenia gospodarstwa. Uprawiamy poletka, gdzie już uczniowie praktycznie uczą się, ile trzeba wysiać nawozu, jak się sieje, jak się zbiera. Jak również przy naszym gospodarstwie znajduje się stajnia. Uczniowie uczą się pracy przy zwierzętach, uczą się zarówno i czyszczenia, pielęgnacji, dodatkowo mają naukę jazdy na wierzchowo, zaprzęgowo. Wszystko to robimy po to, żeby ci, którzy zostaną, a większość tych uczniów zostaje na gospodarstwie, miał wiedzę praktyczną i potrafiło rozszerzyć swoje gospodarstwo pod kątem nie tylko hodowli, którą mają, ale nowych gałęzi, nowe kierunki, żeby prowadzili gospodarstwo nowoczesne i utrzymało się te gospodarstwo na rynku lokalnym. Czyli mamy tutaj co? Kombajn.
Wybrałem kwalifikację technik rolnik, ponieważ dzięki temu profilowi mogę przejąć gospodarstwo rolne po moich rodzicach. Daje mi to możliwość do zakupu ziemi rolnej, dostania środków unijnych. Dzięki temu mogę prowadzić własne gospodarstwo rolne, na przykład w kierunku ekologicznym lub agroturystycznym. Oprócz tego, czego nauczyłem się w własnym gospodarstwie rolnym, w tej szkole nauczyłem się wiele innych technik, na przykład produkcji, innych zasad uprawy.
Dzięki tej wiedzy, którą nabywam w tej szkole, będę mogła wykorzystać także w swoim gospodarstwie, które przejmę po rodzicach. Wybrałam ten zawód, ponieważ daje mi możliwość uzyskania dyplomu technika rolnika, pójście na studia rolnicze i wykorzystanie tych wszystkich umiejętności, które nabywam w tej szkole.
Atutem tego kierunku jest również możliwość odbycia bezpłatnego kursu nauki jazdy i uzyskania prawa jazdy na samochód kategorii B oraz kategorii T na ciągnik, a także bezpłatnego kursu spawacza czy kombajnisty.
Zapraszam Was dzisiaj do posadzenia tych kwiatków naszych wiosennych.
Pokrewnym zawodem związanym z rolnictwem, który można zdobyć w tej szkole, to technik architektury krajobrazu. Łączy on umiejętności artystyczne oraz wiedzę o roślinach i budownictwie.
Technikum Architektury Krajobrazu to jest miejsce takie wokół nas, najbliżej nas. Uczą się sadzenia drzew, krzewów, przycinania, też elementy małej architektury, czyli altany. No bardzo ciekawy, ja uważam akurat ten kierunek za bardzo ciekawy, taki najbliższy naszemu zieleń, najbliższa naszemu sercu, można powiedzieć. Tu.
Technik architektury krajobrazu to bardzo ciekawy zawód poszukiwany również na europejskich rynkach pracy. Uczniowie tego kierunku znajdują zatrudnienie m.in. w ogrodniczych przedsiębiorstwach usługowych zajmujących się urządzaniem, projektowaniem i pielęgnowaniem terenów zieleni, w pracowniach urbanistycznych i architektury, czy również w ogrodnictwie.
Tym sprzętem jeszcze będziemy też chodzić.
Weź na razie połóż ten.
Odnotowany ostatnio wzrost gospodarczy skutkuje stale zwiększającą się liczbą inwestycji i stale rosnącą liczbą przedsiębiorstw. Co za tym idzie, wzrost zapotrzebowania na wykwalifikowanych pracowników. Reagując na potrzeby rynku, Zespół Szkół nr 2 stwarza warunki do zdobycia nowego, poszukiwanego i cenionego zawodu na lokalnym rynku pracy. Od kilku lat funkcjonuje tu też branżowa szkoła pierwszego stopnia, w której uczniowie mogą kształcić się w dowolnie wybranych przez siebie zawodach, takich jak na przykład mechanik samochodowy, piekarz, cukiernik czy fryzjer albo sprzedawca.
Zajęcia z przedmiotów ogólnokształcących odbywają się u nas w szkole, natomiast wiedzę z zakresu przedmiotów zawodowych uczniowie zdobywają na miesięcznych kursach zawodowych organizowanych w każdej klasie przez Ośrodek Dokształcania i Doskonalenia Nauczycieli w Brodnicy. Praktyczna nauka zawodu odbywa się w zakładach pracy, w rzeczywistych warunkach pracy. Uczniowie szkoły branżowej podpisują umowę o pracę w celu przygotowania zawodowego i uzyskują status młodocianego pracownika. Dzięki współpracy, którą od kilku lat mamy z firmą Istrail, uczniowie uczestniczą w wyjazdach zawodoznawczych do Szwecji i do Norwegii. Również firma Istrail finansuje stypendia dla najzdolniejszych uczniów oraz organizuje płatne staże w swojej firmie. Dzięki funduszom unijnym uczniowie szkoły branżowej mogą uczestniczyć w bezpłatnych kursach na prawo jazdy oraz zdobywać dodatkowe uprawnienia, na przykład spawacza lub operatora wózków widłowych. Jesteśmy już na finiszu tego projektu, ale razem z organem prowadzącym prowadzimy działania, aby powstawały w przyszłym roku także jego kolejne edycje, tak aby uczniowi, który przyjdzie do naszej szkoły, oferować nie tylko kształcenie na wysokim poziomie, ale także konkretne umiejętności, konkretne wiedzę, konkretne certyfikaty, które na pewno będą atutem na rynku pracy.